Witam wszystkich w kolejnym materiale na moim kanale. Dzisiaj pięknie świeci słońce, więc nie mogłem się powstrzymać, żeby czegoś nie nagrać. Teraz pójdziemy trochę w tą stronę, żeby, żeby was za bardzo nie raziło. Jest naprawdę świetna pogoda, około dziesięć stopni i słońce, więc tej witaminy D brakowało, było cały czas pochmurnie. To jest naturalna witamina D. Ja oczywiście sobie w tabletkach suplementuję witaminę D, ale ta naturalna to jest jednak duża różnica, więc dzisiaj naprawdę jest bardzo, bardzo dobry nastrój. Dzięki tej pogodzie. My sobie tniemy teraz Lukasa, te drzewka się akurat bardzo fajnie tnie. Nie wiem, jak mi będzie słychać, bo jednak, jednak ten wiatr troszeczkę tutaj dzisiaj daje się nam we znaki. Ale mówię, chciałem coś nagrać, bo jest naprawdę genialna pogoda. Już dawno nie było tak słonecznego dnia. To, co się dzieje w sadzie, no to sobie tutaj tniemy teraz tego Lukasa. Wczoraj ciąłem konferencję, dzisiaj tniemy sobie tą odmianę Lukas. No, bardzo fajne drzewka, one jakieś tam mega zaniedbane nie były. Sytuacja w Holandii, czyli tak jak część pewnie z Was już wie, wprowadzenie godziny policyjnej od godziny dwudziestej trzydzieści bodajże do czwartej trzydzieści zakaz przemieszczania się. Znaczy jak ktoś ma psa, no to z psem można wyjść albo gdzieś tam czy do apteki. Ewentualnie trzeba mieć pozwolenie od pracodawcy, jeżeli wykonujemy taką pracę, że po prostu w tych godzinach musimy się przemieszczać, więc niedawno przedłużyli tutaj ten lockdown o trzy tygodnie. Teraz wprowadzili właśnie godzinę policyjną. Trzeba również po przekroczeniu granicy środkami transportu publicznego mieć ten test na koronawirusa. Natomiast zastanawiałem się również nad wprowadzeniem obowiązkowego testu dla wszystkich, czyli również tych, którzy będą jeździć autami osobowymi i obowiązkowej kwarantanny, nie, nie tak jak teraz, że kwarantanna była zalecana, ta dziesięciodniowa. Zastanawiałem się nad wprowadzeniem obowiązkowej dziesięciodniowej kwarantanny. Zobaczymy, co z tego będzie. Też będę Was tutaj chciał informować na bieżąco, jak ta sytuacja po prostu w Holandii wygląda, bo nie każdy ma czas, żeby śledzić, jak to w poszczególnych państwach wygląda, no ale tutaj oglądając nasz kanał można, można się przy okazji dowiedzieć. Więc mówię, samej pracy dzisiaj za bardzo Wam nie będę pokazywał, tylko chciałem tak króciutko streścić, jak wygląda sytuacja w Holandii. Piotr już z Polski wrócił, ale teraz gdzieś tam pakuje skrzynię, bo ktoś tam po skrzynię przyjechał. Niedługo pierwsza przerwa, więc, więc fajnie, fajnie do tej przerwy zleciało, super pogoda, więc należy się tylko cieszyć. Z mojej strony to tyle, trzymajcie się, do usłyszenia.